No witam, robię to na spontanie, ponieważ sprzęt do nowego formatu nie przyjechał, więc no mamy teraz ten sam format, ale w następnym filmie będzie najprawdopodobniej nowa rzecz na odcinku, ale to zobaczycie sami. A dziś się zajmę sprawą tą, co Iceman w dzisiejszym filmie, czyli w sobotę, 29 stycznia, powiedział. No dokładnie jest to sytuacja, gdzie King X Shorts w grupce swoich znajomych najechał na jednego typa, który powiedział to samo co Iceman, a na Icemana nie mieli psychy najechać. Więc dzisiaj sobie tej sprawie się przyjrzę, pokomentuję tych jakże wybitnych ludzi od komentarzy, co najechali w kilku jednego, co według mnie jest żałosnym i słabym zachowaniem, bo jadą po typie, który mówi prawdę, ale to później jeszcze będę mówił. A na wstępie zachęcam do subskrypcji, bo trochę no ten licznik poleciał w dół, ale wstajemy z kolan, więc ja już nie przedłużam, zacznijmy odcinek. A więc dobra, zanim przejdziemy do komentowania tych osobników, to powiem ogólnie o sprawie, bo mogłeś żyć pod kamieniem, albo mogłeś żyć pod kamieniem, nawet nie wiem, czy mam Wicki jeszcze. Chodzi o to, że pewnego razu tam Iceman nagrał film na King X Shorts, powiedział, no, że chłop spami shortsami 24/7, nieładnie, głupio tak, pokasuje. Odezwał się typ w komentarzach, powiedział, że przeprasza, jakoś tam się pogodzili i wszystko jest git. Do czasu, kiedy użytkownik o niku Zorblast, jeżeli dobrze czytam, postanowił też nagrać na King X Shorts. Boże, ale ta nazwa jest dziwna według mnie. No, ja nie przyszedłem się śmiać z jego nazwy, a z jego głupoty. I on postanowił nagrać też film dla tego typu od shortsów i powiedział w nim, że spamowanie shortsami 24/7 jest złe, głupie itp. I co nas King X Shorts powiedział? Nie, nie przeprosił. Wziął kolegów i nagrali na niego filmy. Nie wiem, czy wszyscy nagrali, bo nie znalazłem, bo w tym zawaleniu shortsów trudno znaleźć, ale mam dwa. I dwa skomentujemy i jeszcze pojadę po tych oto legendach komentarzy, co umią dojeżdżać ludzi. Więc zacznijmy. Dobra, pierwszy na naszej liście jest niejaki groźny użytkownik na YouTubie z groźnym nickiem o nazwie Różowe Spodenki. Jest to bardzo groźny nick i straszny, nie wiem. Ja się boję, jak słyszę różowe spodenki, nie no dobra. Nie umiem żartować, okej? Coś tam, jakieś tam filmy robi, podkradzione od kogoś. Pomijam fakt, że jeden z filmów, który ukradłeś, to jest należący do typa na YouTubie, co już jest nieładne, on ci może film ten zdjąć. I dobra, puśćmy sobie film na Zorblasta, który ma genialną miniaturkę, bo widać, że ty ją robiłeś, a nie jakiś grafik za 2,50 z serwera Discord.
Siemanko widzowie, dzisiaj o tym panu nagrywam film, bo pierwszy raz nagrywam o kimś film, ale on naprawdę przesadza, widzowie.
Tak, dziecko. Chłop przesadza, mówiąc prawdę, chociaż trochę w komentarzach się zapędził, ale to już hier z tym, Iceman mu na to zwrócił uwagę. Tylko mnie to zastanawia, ile jeszcze dzieci skonwertujesz do ataku na jednego typa? Bo to jest śmieszne, że bierzesz jakiegoś typa o niku różowe spodenki, który okazuje się, że ma 10 lat i próbuje być komentary, a mu coś tu nie wyjdzie. To chociaż sami zobaczycie.
Po pierwsze, nie ma szacunku do swoich widzów, po drugie, wyzywa Kingusia.
Bo co, bo kolega nakazał ci nagrać na niego film, to nagrywasz, bo musisz pomagać koledze, który obronić się nie umie, tak? A obraża tylko w komentarzach, a nie na filmie. Więc gratuluję tu inteligencji. No ale dobra, ja tu nie przyszedłem gratulować inteligencji, a wysłuchać rzetelnego reportażu, komentary genialnych osób, które się na tym znają i kolegę ich musiałby zaprosić, bo sam się nie umie obronić i lubią jechać po słabszych, więc pójdźmy dalej.
Ma odejść z YouTube'a, jego kanał jest gówniany. Ale widzowie, przyjdziemy i obejrzymy te filmy i ja wam, widzowie, powiem, co ja o tym bardzo, ale to bardzo myślę. Widzowie, widzimy się na jego filmie. Pierwszy film i oglądamy.
No Zotla. No i ostatnio zauważyłem taki gówniany kanał na YouTubie.
Mordo, jego kanał nie jest gówniany, niech nagrywa to chce, a twój kanał jest gorzej gówniany.
Tak, twój też jest bardzo piękny, ładny kanał, jak King Shortsa i waszej tam spółki. Po prostu bardzo ładne, podpieprzone shortsy i zawalanie nimi YouTube'a, jak i robienie Ctrl-C, Ctrl-V na tych samych filmach i straszyć małe dzieci, że ich przyjaciel umrze za minutę i jeżeli zostawią wam komentarz, to będzie żył dłużej. Nie no, genialny wasz content. Chociaż większość się może i tak na to nie nabiera, to tworzycie i też ja tu powiem, gówno content. Robiąc te shortsy i te inne, i te inne. Ale ty ich za wiele akurat nie masz, ale twoi koledzy mają. My tutaj jeszcze tak wspomnę, nie będziemy komentować całego filmu, bo nam to zajmie, bardziej mi zajmie montowanie z 4 godziny, a nagrywam to z rana, okej.
I oglądamy dalej. Oczywiście, widzowie, nie mam go zamiaru obrazić, ale on po prostu denerwuje. I mówię, co myślę.
Ten kanał nazywa się King X Shorts X i na tym kanale jedynym jego sensem jest tam stawianie po 50 miliardów razy takiego samego shorta.
No. Jak on lubi, no to ma prawo wrzucać co chce, widzowie. On mu nie ma prawa zabronić, co on ma wrzucać. Po pierwsze, nie powinien mu zabraniać w ogóle, bo to jego kanał, niech się zajmie swoją dupą, a nie kogoś. I po pierwsze, on ma ból dupy, bo to widać. I zostawiajcie mu łapkę w dół, jak go subskrybujecie, dajcie mu suba, bo on nie ma szacunku do widzów.
Wiecie co, ja chcę, żeby ten też na mnie nagrał film. On tak genialnie komentuje, że aż <laughs> ze śmiechu padam. Typ, co ma kanał 20 koła tysięcy, kupowane suby najprawdopodobniej albo multiki, albo z tych shortsów. O panie, wziął dziecko, które obraża i mówi, że może robić co chce. To ci powiem wprost, takie spamowanie takim gównem jest wkurzające. Załóżmy, jest jakiś fanatyk wchodzenia na shortsy i se wchodzi, patrzy, ogląda, po czym wyskakuje mu 20 pod rząd filmów twojego kolegi, czyli King X Shorts X, czy jak on tam się nazywa, i tam jest o myszce, klawiaturze, życiu kogoś tam itp. itp. Wiesz, jak to denerwuje ludzi? Mi się żygać chce, jak robię research do YouTube Shorts 2, W sensie ten film na YouTube Shorts. Mi się żygać chce, jak widzę wasze te filmiki. I jeszcze podpierdzielone od kogoś niektórzy mają. Ty masz akurat jeden, ale ty sam wiesz chyba jaki. Więc ja ci nie będę mówił dokładnie jaki. Bo wystarczy jeden komentarz u właściciela, on ci może go zdjąć, bo on też nagrywa na YouTubie, a chyba na YouTubie on nie lubi, jak ktoś podpierdziela mu filmy.
Widzowie, i oglądamy to dalej.
Żeby nabić sobie jak najwięcej wyświetleń. I według mnie takie zachowanie jest mega chamskie. Jeszcze z
Czym widzisz, że to jest chamskie? Przecież on wrzuca to, co lubi. Po prostu może nie ma czasu, żeby nagrać na razie film, a to jest jego content, jego kanał, ja się w ogóle nie powinien się w to wtrącać, co on stawia. Ale widzowie, ja mam o tym zdanie, że każdy niech wrzuca co chce, ważne, że lubią i im się to podoba. Nieważne, co będą wrzucać, mogą wszystko sobie wrzucać, ale to nie jego sprawa. Może mieć zdanie swoje, ale niech zatrzyma to dla siebie, a nie mówi to, nagrywa o nim film. Wiecie, o co chodzi. Jeśli widzicie, widzowie, nieco się stresuje i sorry, że tak się tak seplenię, ale przepraszam was za to. Bo
Ogólnie teraz ja przerwę temu dziecku, bo jeżeli mu nie przerwę w pewnym momencie, to film będzie trwał może z 40 minut, a tego nie chcę, bo nie chce mi się komentować jego całej wypowiedzi, bo jest szczerze powiem żałosna i nudna, czyli ogólnie bronienie kolegi i mówienie, że on jest głupi, ma ból dupy i takie tam. A przejdźmy do kolejnego delikwenta o niku DJ Neon. Mogliście posłuchać o nim na przykład w filmie Ministra Agonii, polecam, jest genialny. Dobra, zanim przejdziemy do tego filmu, trochę poprzypierdzielajmy się, żeby oni na mnie nagrali film, bo jak lubią nad słabszymi, no to może na większego nagrają, bo chcę ich też wysłuchać. Pierwsza rzecz, DJ Neon, to typ robię kanał z shortsami i robię filmy, pomogę ci się wybić 50 wyświetleń. Rzeczywiście, jak go wybijesz, dasz mu 2 suby i 4 wyświetlenia? Poza tym, że jeszcze kradniesz shortsy za granicę od tego typa z TikToka, ale on chyba też kanał ma na shortsach, więc może też ci film ten zdjąć. To jeszcze tam robisz takie jak King X Shorts, czyli twój pat, jeżeli zasubskrybujesz, jeżeli zostawisz komentarz, jeżeli pominiesz i takie farmazonienie. Nic tu ciekawego nie ma, więc przejdźmy do twojego filmu na temat Zorblasta.
Siemano mordeczki, z tej strony DJ Neon i opowiemy sobie na dramę Zordblaza, więc przechodzimy do oglądania.
Siemano, z tej strony Zordblast. No i ostatnio
Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale to jest strasznie ciche, on mówi niewyraźnie i ma jeszcze czarny ekran. Ale czego możesz się spodziewać od kanału, który robi shorts? Jakiego tu montażu ty się spodziewasz? Zerowego. Przejdźmy dalej.
zauważyłem taki gówniany kanał na
Gówniany to kanał to ty masz, Zordblast. Gówniany kanał to ty masz.
YouTubie. Ten kanał nazywa się King X Shorts X.
Gówniany kanał to się nazywa Zorblas i Pablo Mapping, a nie King X Shorts, to jest fajny kanał.
On udaje, czy taki naprawdę jest. Oglądałem film ministra Agonii, myślałem, że on poprzerabiał jego te ścieżki głosowe, że on się zacina i powtarza się, ale jednak to nie był żaden montaż, więc teraz ja cię pocisnę. Sam masz gówniany kanał z powodu takiego, iż twój kanał to jest dosłownie shortsy podwalone z TikToka, od innych twórców na YouTube Shorts i tak dalej, i tak dalej. Więc sam masz gówno kanał jak ten King X Shorts, czy jak on tam się nazywa, bo wstawiacie shortsy 2, 4 na 7, klikając Ctrl-C, Ctrl-V tylko, więc możemy przejść dalej, bo nic tu dalej do powiedzenia nie mam.
I na tym kanale jedynym jego sensem jest tam wstawianie
Chyba ty, Zorblas of shit.
po 50 miliardów razy takiego samego
Co kurna, jak 50 razy miliardów filmów, jak chłop kuźwa ma 250 filmów. Nawet wam to kurna mogę pokazać, że chłop ma 200.
Ja tam widzę czarny ekran, więc dużo widać po prostu. Dla mnie to jest śmieszne, ja myślałem, że naprawdę on się nie zacina. I on tam mówi coś, to tylko Agoni przerobił, ale sorry, że się powtarzam, ale typ nie umie komentować. King X Shorts, weź sobie lepszych ludzi do komentowania, bo jeden to dziecko, a drugi to się zacina i mówi kuźwa albo chyba ty.
Kuźwa, czemu nie ma? Chłop ma 250 filmów, a limit filmów dziennie, mordo, to jest 12. A nie kuźwa z 20 miliardów.
Wiesz, trzeba tu trochę pomyśleć, bo on tak powiedział, bo nikomu się nie chce liczyć shortsów, w których nawalasz 2, 4 na 7, powiadasz 12 filmów na dzień, 12 razy 7, 84, co daje 84 filmy tygodniowo, które są albo kradzione, albo skopiowane 1 do 1. I co teraz powiesz? Znowu będziesz się zacinał i powiesz chyba ty? Dobra, oglądajmy dalej, bo jestem bardzo ciekawy dalszej części tego filmu. Jak tam mówiłem, te filmy będziecie mieli w opisie, bo nie będę komentował całego, bo to strasznie długo mi
shorta, żeby nabić sobie jak najwięcej wyświetleń. I według mnie takie zachowanie jest mega chamskie. Jeszcze
No mega chamski, chamski to ty jesteś. No bo bierzesz kurna miniaturki z neta. Bierzesz kurna miniaturki z neta.
kradnie TikToki.
No, ty, no kradniesz to chyba ty. Miniaturki z neta kradniesz, ci powiedziałem przed chwilą.
No i
King X Shorts. Jeżeli chcesz później dojeżdżać jakikolwiek kanał, który na ciebie nagrał i jest mniejszy od Icemana czy ode mnie, nie wiem, bo wątpię, że na mnie nagrasz, bo się ty i twoja spółka obsracie, znając was. Znajdź mądrzejszych ludzi do komentowania. Jeden to jest dziecko, które nie umie komentować i sepleni, a drugi typ to mówi, że kradnie miniaturki bez dowodu jakiegokolwiek i jeszcze jednym z jego pocisków jest chyba ty kradniesz i może robić co chce. No ludzie. Dobra, jak mówiłem, cały film w opisie, bo ja dalej nie będę tylko komentował, bo już film i tak całkiem sporo trwa. Więc teraz sobie to wszystko podsumujmy, a i zanim podsumowanie będzie, jeszcze był tam jeden typ o niku Sikorek Shorts, ale u niego filmu nie znalazłem, możliwe, że ukrył, albo nie zrobił, no chyba nie znalazłem albo ukrył. Więc dobra, podsumujmy sobie. Czterech typa dojeżdża jednego, bo jest mniejszym kanałem, z powodu takiego, że powiedział prawdę. No może tutaj uwaga, chyba się powtórzę, uwaga dla Zorblasta, nie używaj bluzgów, jeżeli chcesz być komentary, ponieważ to nic ci nie da, to pokazuje, że brak ci argumentów, a jak ciebie jadą bluzgami, to jedź inteligentnymi pociskami, których się nie da odeprzeć. Taki protip. I tutaj apeluję do tej drużyny pierścienia komentary King X Shorts, żeby też na mnie nagrali film. Za to, że powiem, że King X Shorts setkami filmów o tej samej tematyce, czyli Ctrl-C, Ctrl-V, podwinął jakiś tam film z TikToka, robi gówno content i możliwe, że kupuje suby, ale tego mi się nie chce sprawdzać, ale jak ostatnio sprawdzałem twój kanał, to wrzuciłeś ciekawą rzecz pod tytułem Live z okazji 10K subskrypcji odbył się 2 i 3 dni temu. To niezłe przyrosty masz. I ogólnie się znowu powtórzę, czyli brak pomysłu na YouTube i gówno content. Liczę, że twoi koledzy i ty nagracie na mnie film, bo nie lubię, jak dojeżdżacie słabszą osobę, a przy Icemanie przepraszałeś i mówisz, że już nie będziesz. Więc czekam, bo chcę zobaczyć twoje argumenty i twoich kolegów, a to jest wszystko w tym filmie. Jeżeli jest ktoś ciekaw, kiedy będzie nowy film na temat YouTube Shorts, to aktualnie format będę aktualizował, bo będzie coś nowego, więc widzimy się w następnym filmie. Cześć!